Dzień dobry. Temat następny w Waszym podręczniku to temat dosyć długi, a dokładniej jest to Izrael, Fenicja, Indie i Chiny. No, postanowiłem, że jest on zbyt długim tematem do gadania za jednym razem, więc podzielimy go na pół. W tej części będziecie mogli sobie usłyszeć o Izraelu oraz o Fenicji, a w drugiej części będą Indie i Chiny. Póki co Izrael i Fenicja. Oglądamy. Zaczynając temat o Izraelu, musicie wiedzieć, że tutaj historii tego państwa praktycznie w ogóle nie ma. Wszystko jest zawarte w mitach, a dokładniej to w przypowieściach, czyli takich opowiastkach, które występują w Biblii, w Starym Testamencie oraz w Torze, o której później jeszcze będę mówił parę słów. Są to rzeczy wymyślone, które nie miały miejsca, ale przyjmuje się je jako właściwe, jako powiedzmy część historii. My naprawdę będziemy dopiero tą historię Izraela wiedzieć, jak wyglądała od X wieku przed naszą erą, o czym jeszcze dzisiaj będę oczywiście mówił. Zacznijmy sobie może od tego, jak nazywa się ludzi, którzy byli w starożytnym Izraelu. Będziemy na nich mówili Izraelici, Żydzi albo Hebrajczycy. Nie mówimy Izraelczycy. Izraelczycy są dzisiaj obywatelami Izraela i oni już sami w sobie chcą raczej oddzielić się od tych starożytnych, uważając ich za ojców narodu, dlatego mówią na siebie współcześni Izraelczycy, a ci, o których mówię teraz, to Izraelici. Zaczęło się od Abrahama. Był to człowiek, który miał pochodzić z miasta Ur. Bóg miał go wybrać do tego, żeby wywiódł ludzi do ziemi obiecanej. Ziemia obiecana to Kanaan. Ale najpierw musiał sprawdzić Abrahama, czy jest takim spokoziomem, czy może mu ten Bóg ufać. Więc powiedział Abraham, zabij syna. I to swojego ulubionego Izaaka. Więc Abraham długo się nie namyślał, miał już być gotowy do tego, żeby podciąć mu gardło bądź wbić nóż w klatkę piersiową, ale Bóg wtedy, i teraz uwaga, pojawił się jako gorejący krzew. I mówi do Abrahama, spoko, spoko, luz, luz, nie zabijaj. Jesteś spoko ziom, nie musisz mi nic udowadniać. I Abraham w niebo wzięty tym, że nie musi zabijać swojego syna, więc go pozbawił napletka. Czyli obrzezał. I takie obrzezanie jest do dzisiaj elementem kultury, religii współczesnych Żydów. Obrzeza się w sumie to nowonarodzone dzieci. Oczywiście mówię tutaj o chłopcach. Dziewczynki to raczej w tych plemiennych afrykańskich krajach są obrzezane, ale to nie o tym. Na pewno mamy kwestię później kolejnego człowieka, który również jest postacią fikcyjną. Jest to Mojżesz. Zero informacji o tym, czy on mógł w ogóle funkcjonować. Natomiast znawcy Biblii twierdzą, że jak go nie było, jak jest napisane w piśmie. I nawet datują go na XIII wiek PN. Oczywiście Pismo Święte czy jakiekolwiek inne księgi to nie są źródła, które dają nam pewność historyczną, bo tam jest bardzo dużo rzeczy wymyślonych tylko na potrzeby właśnie religii. Dlatego też Mojżesz, który miał wywieźć Izraelitów z ziemi egipskiej, z domu niewoli. To są słowa, pierwsze słowa w modlitwie 10 przykazań Bożych. Ja jestem ateistą, apostatą, ale wiem, o co chodzi, więc jak chcesz coś wiedzieć, to musisz sobie poczytać. Ale nie o tym. Mojżesz. Jest to człowiek, który miał ich wyprowadzić do tej ziemi palestyńskiej, do ziemi Kanaan. Ale był bardzo kiepskim nawigatorem. Miał podróżować przez 40 lat z Egiptu do Palestyny. Po pustyni się błąkał, błąkał, błąkał. Dzisiaj wujek Google trasę nam ustawił na 186 godzin z buta od Piramzes, od potencjalnej stolicy ówczesnej, aż do Jerozolimy. I w 186 godzin my byśmy przeszli, a oni się błąkali 40 lat. Na tym kończymy, idziemy sobie do historii właściwej. Przyjmuje się, że pierwszym królem w historii Izraela był Saul. Saul nie miał potomstwa, ale umiłował sobie Dawida, który był pastuchem. Czy coś ich więcej łączyło? Tego nie wiemy. W każdym razie to on, ten Dawid, miał później przejąć władzę w państwie. Jednakże, żeby udowodnić swoje męstwo, musiał stanąć do walki. Akurat tutaj znowu mamy kolejną przypowieść biblijną, która mówi o walce Dawida z Goliatem. Czyli takiej bardzo nierównej walce, bo Goliat był nadludzkich rozmiarów gościem. Ale Dawid był sprytny. Cytując przypowieść, wziął procę ręczną, rozkręcił, rzucił kamieniem, ten Goliat dostał w łeb, uderzył, upadając znowu o kamień i zginął. A że był wysoki, to z dużej wysokości spadał. W każdym razie po śmierci tego Saula Dawid udowodnił swoje męstwo, został wybrany królem po tym, jak pokonał owego Goliata. Zjednoczył on wszystkie plemiona izraelskie, podbił Jerozolimę i z Jerozolimy zrobił sobie stolicę. Jego synem był Salomon, który miał rządzić od około 960 roku PNE. Skąd to wiemy? Wiemy na pewno to, że powstała za jego czasów pierwsza świątynia jerozolimska. Mówi się świątynia Salomona, która była wybudowana dla ich boga, dla Jahwe. Bóg, Jahwe, jest jednym Bogiem w tej religii. Mówimy o judaizmie i jest to religia monoteistyczna, czyli wyznaje się tylko i wyłącznie jednego Boga. Salomon znany był też jeszcze z jednej rzeczy, ze swoich sprawiedliwych wyroków. Przyjmuje się, znowu przypowieść, że były dwie kobiety, które się kłóciły, że jedna i druga urodziła jedno dziecko. No, raczej kiepsko, żeby jedna urodziła pół, drugie pół, a nagle magicznie się dziecko zrasta i mamy dwie matki. No nie. W każdym razie on miał, ten Salomon, określić, która jest prawdziwą matką, więc nie namyślając się długo powiedział: okej, tniemy dziecko na pół. Ta jedna kobieta powiedziała: spoko, luz, przełknę tą gorycz, a druga powiedziała, że absolutnie nie pozwoli skrzywdzić dziecka i to jeszcze swojego, więc Salomon uznał, że to ta druga jest matką, dał jej dziecko. Salomonowe sprawiedliwe wyroki. To jest też element, przypuszczam, że z języka polskiego zapożyczony, w sensie z przedmiotu języka polskiego, który pewnie na lekcji też był. Jak będzie Biblia, to będzie dopiero. W każdym razie, po śmierci Salomona, a ten umiera w 931 roku PNE, niestety państwo się rozpada na Królestwo Judy oraz na Izrael właściwy. I w Królestwie Judy będziemy mieli następców, potomków Dawida, natomiast w Izraelu będziemy mieli taką troszkę ala demokrację, gdzie królowie będą po prostu wybierani. Będzie miał panować wówczas taki względny spokój. Niestety nic nie trwa wiecznie.
I królestwo Izraela będzie musiało upaść. Podbije je Sargon II, władca Asyrii, i uprowadzi 30 tysięcy ludzi do swojego państwa. Ale to żadna niewola. Niewola była egipska, ale asyryjska to jest pikuś, ponieważ podobny los czekał później Judeę, która w 586 roku została najechana przez Nabuchodonozora II. Zniszczył on tą świątynię jerozolimską i uprowadził Hebrajczyków właśnie do Babilonii. Mówi się wtedy o niewoli babilońskiej, która w sumie długo aż tak trwać nie będzie, bo do 538 roku, kiedy Babilonia upada pod naciskiem narodzonego już nowego imperium perskiego, a dokładnie pod naciskiem Cyrusa II, czyli tamtejszego króla królów. Po tym, jak Izraelici wrócili na ziemię palestyńskie, odbudowali świątynię jerozolimską, to będzie druga świątynia jerozolimska, i później przez kilkadziesiąt lat był spokój, aż do IV wieku PNE, kiedy Palestyna przeszła pod rządy Aleksandra Wielkiego. Bo mówiłem, że on był w Egipcie na lekcji poprzedniej, więc po drodze na Palestynę musiał sobie ją przecież w jakiś sposób podporządkować. Po upadku Imperium Macedońskiego będziemy mieli podzielone państwo na różne dynastie rządzące i Seleukidzi, którzy będą rządzić na terenie Syrii, będą chcieli zmusić Żydów do tego, żeby z tej świątyni jerozolimskiej zrobić tak naprawdę zupełnie nową świątynię dla ich boga, dla fenickiego Bala. Jak graliście kiedykolwiek w Diablo, to Baal występował i stąd powinniście go może kojarzyć. W każdym razie Żydzi na to się nie zgodzili, zorganizowali powstanie, na czele którego stanął Juda Machabeusz. Mamy rok 168 przed naszą erą. I mówi się o tym powstaniu jako o powstaniu Machabeuszy, od tego Judy, Machabeusza, rzecz jasna. Później będziemy mieli kwestię pojawienia się Rzymu jako wielkiej potęgi i Żydzi zostali podbici w 63 roku PNE przez Pompejusza Wielkiego, który wyznaczył tam swojego namiestnika, który będzie pełnił funkcję króla Judei. I takim jednym z ważniejszych takich namiestników, królów, władców Judei był Herod Wielki. My go znamy z Biblii raczej z tych negatywnych rzeczy, ponieważ urodził się Jezus za jego rządzenia i on miał być taki brutalny, że chciał zabić wszystkie dzieci. Tutaj to Biblia znowu się kłania, ale niestety to potwierdza tylko, że jest to zrobione na potrzeby religii, bo Herod był naprawdę dobrym zarządcą. Wybudował wiele dróg handlowych, potrafił dobrze rządzić tym państwem i zapisał się w historii naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie. Nie to co w Biblii. Później w 1944 roku Żydzi i cała Palestyna stała się prowincją rzymską. Izraelici co jakiś czas się buntowali, ale takim dużym zrywem będzie rok 70, kiedy to Rzymianie za karę postanowią, że zburzą świątynię jerozolimską i już tej trzeciej nie będzie, ponieważ to, co zostało do dzisiaj po świątyni jerozolimskiej, to ściana płaczu, gdzie Żydzi tam przychodzą, dają sobie takie swoje życzenia w takich rulonikach, a później ktoś przychodzi, wyciąga, zbiera, wyrzuca, do Boga wyrzuca, bo wierzą, że to idzie wszystko do Boga, tak na marginesie. W każdym razie, kolejne powstanie, o którym warto pamiętać, to rok 132, ale już naszej ery i będziemy tutaj mieli powstanie Bar Kochby, który zbuntował się znowu Rzymianom. Niestety po tym powstaniu Żydzi będą zmuszeni do opuszczenia Palestyny na stałe. Wtedy będziemy mówili o diasporze, czyli o rozproszeniu Żydów po całym świecie.
Dużo rzeczy już powiedziałem, powtórzę tylko, że judaizm to religia monoteistyczna, gdzie jest tylko jeden Bóg, tym Bogiem jest Jahwe. Symbole judaizmu są następujące. Tora, inaczej pięcioksiąg, czyli pięć pierwszych ksiąg Starego Testamentu, będą ich świętą księgą. Ale ona nie opisuje wszystkiego, dlatego potrzebny nam jest Talmud, czyli komentarze, objaśnienia do Tory. Innym symbolem jest menora. Menora ma 7 ramion, czyli siedmioramienny świecznik. I to jest najważniejsze dla Żydów, ponieważ każdy Żyd, który wierzy, nie może mieć takiej menory w swoim domu. Ona oświetla tylko i wyłącznie świątynię, wtedy oczywiście tą jerozolimską, i występuje dzisiaj tylko w miejscach modlitwy. Natomiast my znamy dziewięcioramienny świecznik z tych wydarzeń, czyli tam o Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun i tak dalej, który zgasił świecę. A dokładnie to 9 świec na świeczniku zwanym Hanukiją. Więc hanukowe świeczniki są dziewięcioramienne, a ta najważniejsza, menora, jest siedmioramienna. Teraz już wiesz, teraz już zapamiętasz, no nie ma innej opcji. Jeszcze jednym symbolem judaizmu jest gwiazda Dawida, czyli takie dwa równoramienne trójkąciki nachodzące na siebie, które mówi się o tym, że miało być tarczą Dawida podczas walki z Goliatem. Ale pewnie jej nie użył, bo go dziabnął kamieniem w łeb. Idziemy do drugiej części tematu, krótkiej, o wiele krótszej, do Fenicji. Fenicja to jest starożytna kraina, która leży na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego. Obejmuje tereny dzisiejszego Libanu, ale też i zachodniej Syrii i południowego Izraela. Najważniejsze miasta to Akka, Arwad, Byblos, Bejrut i Fenicja to nazwa, którą nadali temu ludowi Grecy, ponieważ razem z Grekami Fenicjanie rozpoczęli swoją kolonizację. Kolonizację fenicką, a Grecy grecką. Czym jest kolonizacja zatem? Jest to proces przemieszczania się ludności i zakładania nowych osad na innym terenie niż własne państwo. Fenicjanie będą zakładali kolonie głównie w basenie Morza Śródziemnego, będą słynąć ze świetnego żeglarstwa, z bajecznie rozwiniętego handlu. I jedno z takich największych osad, które stworzą, miasta, które później będzie wielkim państwem, będzie Kartagina. Ona powstaje w 814 roku przed naszą erą. Fenicjanie naprawdę mieli bardzo dużo zalet. Zostaje nam po nich na pewno alfabet, znaczy pierwsze pismo alfabetyczne, ale bez samogłosek. Tam były tylko spółgłoski. Oni wynaleźli purpurę. Oni stworzyli i potrafili wprowadzić w życie przeźroczyste szkło. Potrafili również świetnie liczyć i pojawiły się pierwsze monety, które były dostępne tylko poprzez handel z fenickimi kupcami. Więc oni to wszystko mogli rozpowszechniać poprzez swoje działanie w obrębie całego Morza Śródziemnego.
Idziemy sobie do powtórzenia, kiedy pojawi się już ekran biały ze wszystkimi pojęciami, później postaciami, a nawet i datami, to będziecie mogli sobie zrobić stop, screen, drukuj, notatka gotowa. Idziemy do pojęć. O czym to dzisiaj sobie mówiliśmy? Na pewno mówiliśmy sobie o ziemi obiecanej Kanaan. Nie wspomniałem na lekcji, bo zapomniałem, więc teraz sobie uzupełniamy. Jordan, czyli rzeka płynąca w Izraelu. Tora, czyli pięcioksiąg. Mówiłem o judaizmie, o Talmudzie, mówiłem o menorze, mówiłem o diasporze, mówiłem o kolonizacji oraz o Kartaginie. Co do postaci, to padały dzisiaj z moich ust takie słowa, które sygnalizują pewne imiona albo nazwy. Jahwe, Abraham, Saul, Dawid, Salomon, Sargon II, Nabuchodonozor II, Juda Machabeusz czy Bar Kochba. No i pojawiły się daty. Tutaj jest taka nowość, bo tych dat w starożytności w tym pierwszym rozdziale aż tak dużo nie ma, ale daty są następujące. Salomon przejmuje władzę około 960 roku przed naszą erą. Umiera około 931 roku przed naszą erą i następuje podział Izraela. Kartagina powstaje w 814 roku przed naszą erą. W 722 PNE będziemy mieli Sargona II, który podbija Izrael, a w 586 roku Nabuchodonozor II niszczy świątynię jerozolimską i daje początek niewoli babilońskiej. Później 168 rok przed naszą erą to powstanie Machabeuszy, a 132 rok naszej ery to powstanie Bar Kochby. I na tym sobie lekcję zakończymy. Tą pierwszą część. Zapraszam od razu na drugą. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam. Dziękuję i do widzenia.